Ale nie bierzcie po 10. Proszę bardzo. Może zamkną, ale to nieważne. A z czym to są? To są krówki mleczne. Przed chwileczką, jak Państwo byliście świadkami, rozdaliśmy uczniom tej szkoły około 100 drożdżówek różnych smaków. Jak było widać, ten zakazany w tymże budynku artykuł spożywczy wzbudził zadowolenie, uśmiechy i radość. Jesteśmy zdania, że ta sytuacja jest kompletnie chora. O tym, co dzieci jedzą, jak się odżywiają, co piją, powinni decydować ich rodzice, a nie państwo. Niektórzy śmieją się, że nasza władza rozważała legalizację marihuany, a zakazała drożdżówek.
10 metrów naprzeciwko mamy sklepik, który już nie jest na terenie szkoły i wszystkie te artykuły posiada. Świetnie funkcjonuje. Także to pokazuje po prostu, do czego prowadzą takie absurdalne ustawy.
Panie mają pierwszeństwo. Przepraszam bardzo. U nas panie zawsze mają pierwszeństwo. Dziękuję. To niestety była ostatnia.